Dobra, rozpoczynamy nagrywanie. Ładujemy misję. Witam wszystkich na nagrywce trzeciej misji Tiberian Sun. Jakieś pół godziny temu nagrywałem tą misję i tak dokumentnie wtopiłem, że się w pale nie mieści. Mając już wszystko nagrane, wysłałem inżyniera niszcząc budynki, co spowodowało, że ta misja została przerąbana.
Orders. Moving out.
Także startuję jeszcze raz. Mam nadzieję, że teraz będzie ok. Zastanawiam się tylko, czy jeszcze nie przyciszyć tutaj e, muzyki, bo ostatnio to była tragedia, jeśli o to chodzi. Więc zobaczmy sobie dźwięki. O, teraz może być już teraz całkiem lepiej. No i cóż, zaczynamy. Tak jak się śmiałem, że nubowałem, to przynubowałem. Oznaczę sobie oddział szturmowy jako jeden, inżynierzy to będą dwójeczki.
Yes, sir. Infantry reporting.
No i startujemy. Co mamy zrobić w tej misji? W tej misji mamy ubić e, zawodników z N O T, czyli skasować wszystkich, którzy znajdują się na mapie, odbić e, stację kolejową e, i koniec końców zniszczyć bazę.
Sir?
Wiem o tym, ponieważ <laughs> przerąbałem tą misję, tak jak wspominałem, dokumentnie. Natomiast teraz no na pewno pójdzie to szybciej, aczkolwiek kto wie, jestem stary, więc zobaczymy.
You got it. You got it. Engineering. Infantry reporting.
Ogółem straciłem masę jednostek, grając poprzednim razem.
I'm taking heavy fire, huh?
Teraz mniej więcej już pamiętam, gdzie co się znajduje,
You got it.
więc
Yes, sir. Orders.
powinno to pójść troszeczkę lepiej. Tiberian Sun. Tiberian Sun gra z dwutysięcznego roku, wydana przez legendarne już studio Westwood.
Loud and clear. Sir?
Gra, którą miałem okazję grać w młodości, te dwadzieścia cztery lata temu, ale niezbyt dużo.
Sir?
Bardziej wciągnął mnie Red Alert, natomiast
Loud and clear.
im dalej w las, tym lepiej, tak? Jak zaczynam pykać w tą grę, czuję klimat, jest, jest ogółem super, wiecie, ciężko jest mi w ogóle się przestawić, że e, gram i, i gadam w ogóle do kogokolwiek, ale zawsze chciałem spróbować,
Loud and clear. I'm on it. You got it. You got it. Moving out. Loud and clear.
więc bez zbędnego zamulania.
Moving out.
Tu ostatnio jakiś glut się przewalał, który mi zżarł jednego z żołnierzy.
Moving out.
Bez zbędnego zamulania, słuchajcie, wjeżdżamy w tą misję.
You got it. Moving out.
Inżynierów na razie zostawiam w, w, w odwodzie, że tak to ujmę.
You got it. Moving out.
Co to za dźwięki? Więc sobie zobaczymy. Nie wiem, czy no ustawiłem mikrofon, tak jak mi radził znajomy, także dzięki Maniek za twoje ustawienia, bo tutaj totalnym lajkiem jestem pod tym kątem.
Loud and clear. Moving out.
Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać. Nie będę nic poprawiał, nie mam czasu w ogóle na zabawy, wycinanie, w kombinowanie, składanie w tej chwili filmów, które tutaj sobie będę nagrywał, to idzie na spontanie z mojej strony.
You got it. Loud and clear. Sir?
Co on, kurwa, robot ze stali? A ci się pierdzielę. Eee, więc no co, znalazłem chwilę czasu i nagrałem sobie teraz to eee, przy niedzieli. Normalnie w tygodniu tego czasu nie mam, nie mam za wiele, dzieje się. Ogółem wszyscy youtuberzy, nie wiem, ja nie jestem w sumie youtuberem, tak, ale zaczynają, witajcie na moim kanale S four fiGame i tak dalej. Kiedyś się może tego dorobię i będę pamiętał, że należy o tym mówić, na razie to walę, że tak powiem. Robię to dla fanu.
Reinforcements have arrived.
Przy okazji uczę się, jak nagrywać, jak wrzucać materiały do internetu. Na
Unit report. Orders received.
normalnych dniach nie mam absolutnie na to czasu, co robię, czym się zajmuję.
Moving out.
Kiedyś tam może o tym opowiem. Może też założę inne kanały na YouTubie, w których będę opowiadał o innych tematach, które mnie interesują.
No problem. Sir, on my way.
Natomiast gaming potrzebuje jakiejś odskoczni, tak?
On my way.
Oczywiście w tej misji mamy zniszczyć tą bazę, nie wolno nam jest jej przejmować, co już teraz bardzo dobrze wiem. Natomiast podpowiedź jest taka, aby zniszczyć te stacje zasilające, tak? Ponieważ lasery pójdą się, że tak powiem, pieścić.
Sir, moving out.
No właśnie. I jesteśmy w domu przysłowiowym. Dostaniemy na pewno wsparcie. Wiecie, teraz gram zupełnie inaczej, lepiej. <laughs> Byście to widzieli pół godziny temu, to był dramat po prostu. Motałem się po tej planszy, nie wiedziałem, co robić. Też troszeczkę sterowanie jest inne niż przy innych R T S-ach. Do tej pory pykałem sobie w StarCrafta dwa i chyba sobie też jeszcze raz go odświeżę, bo w mojej ocenie fabuła jest fenomenalna w StarCraft dwa. W tej chwili skończyłem na misjach Protosów, natomiast pewnie wrócę do tego i nagram jakieś oddzielne odcinki poświęcone StarCraftowi, ponieważ tak jak wspominałem, gra jest mega. Ja zaczynałem StarCrafta jeden.
Orders received.
StarCraft jeden wyszedł w roku dziewięćdziesiątym ósmym, jak dobrze pamiętam. Moje pierwsze zetknięcie ze StarCraftem to był rok dziewięćdziesiąty dziewiąty i od razu się zakochałem w tej strategii. Eee, także na pewno do tego wrócę. Nie wiem też, czy nie opykam sobie i nie ogarnę StarCrafta jedynki remastera. Eee, no to tak, żeby mieć wszystkie filmiki, bo wiecie, kiedyś, kiedyś, za moich czasów, to ten millennium, przed latami, lata dziewięćdziesiąte, później dwutysięczne, no to oryginałów to raczej nikt nie kupował, bo nie miał na to pieniędzy. Natomiast no, no w chwili obecnej oczywiście wspieram wydawców. Nie ma mowy o żadnym jakimś tam, nazwijmy to, korsarzowaniu. Te czasy minęły. Myślę, że już bezpowrotnie. Kiedyś może nagram odcinek, jak to było, jak się do tego podchodziło. Na Blizzard. Hmm. Gram w Tiberiana, zacznę mówić o Blizzardzie. O Blizzardzie też gram oddzielny odcinek, bo też mam już o nich pewne wyrobione zdanie, co się w tej chwili dzieje. W ogóle komercjalizacja gier, która w tej, w tej chwili następuje, spółki, które stają się, znaczy deweloperzy, którzy stają się spółkami akcyjnymi, którzy mają swoich akcjonariuszy. Wiecie, to strasznie ten biznes zaczyna kuleć. Po prostu robi się, robi się, robi się tragedia, gry są wydawane zbyt szybko. Jest blamaż po prostu, nie wiem, czy obserwujecie, co się w chwili obecnej dzieje na rynku, jak wielkie produkcje, na które czekało się latami, są wydawane, tak jakby były robione na kolanie. Za grube pieniądze, nie? Oczywiście, że do tego dochodzą mikrotransakcje. Się pewnie domyślacie, o jakiej grze zaczynam mówić w tej chwili. Ale nie podoba mi się to, nie podoba mi się to, nie podoba mi się podejście. Taki Tiberian Sun powinien być wzorem, tak? Ponieważ yy, ta gra w tamtym czasie, nie jestem w stanie sobie przypomnieć, czy od razu grałem po premierze, czy, czy to było troszeczkę później, po jakichś aktualizacjach, ale ona jest dobrze zoptymalizowana, słuchajcie.
Waiting orders.
Minęły dwadzieścia cztery lata, a ta gra kopie, tak? To się dobrze gra po prostu. Nie, nie razi mnie, słuchajcie, grafika, bo ja przerobiłem tytuły od, od lat, ojejku, od lat dziewięćdziesiątych, więc, yy, więc pikseloza jest mi bardzo dobrze znana.
Yes, sir. On my way. You got it.
Pegasusa dalej bardzo lubię grać yy, do tej, do tej pory oczywiście. No, ostatni raz Pegasusa miałem styczność u kolegi Rafała, którego serdecznie pozdrawiam. Mańka też pozdrawiam, który mi pomógł z ustawieniami mikrofonu, jak mówiłem wcześniej. Natomiast no, jak jest chwila, to wracam do takich starych tytułów, nie? Bo, bo to jest w mojej ocenie super. Dobrze, no wracając do Tiberian Sun, no gra jak na tamte czasy, no, no widać, no to jest klasyk po prostu, tak, w tej chwili. Fajnie się do tego wraca, fajnie się w to gra po, nawet po, po tak długim czasie. Cóż te meszki robią? Tych dwóch to jest za szybkich dziadów.
Yes, sir. On my way. You got it.
Ale te kurczaki, się śmiałem ostatnio, że te, te, te dwa wielkie mechy, no są kurczaki, nie? No kurczaki wymiatają, jeśli chodzi o budowlę czy pojazdy.
Yes, sir.
No to jest, to jest silne wsparcie. Okej. Tu się chyba powinno dwóch dziadków pojawić, albo nie.
Yes, sir.
Aha, czyli on wysadził mi tutaj ten most, ten dziadyga. Dobrze, panie. No i tu musimy poczekać na inżynierów, którzy muszą do nas dobiec, więc sobie chwilę zaczekamy.
Engineering.
Yy, nie pamiętam. Tiberian Sun, chyba każda z frakcji ma dwadzieścia pięć misji, czyli w sumie pięćdziesiąt misji do ogrania. Nie wiem, kiedy to zrobię. Yy, patrząc na częstotliwość, jaką wrzucam na, na YouTube'a. Yy, no ale nie o to chodzi, tak? Ja to robię dla fanu, nie robię tego z jakichś tam innych, innych pobudek na chwilę obecną. Więc, więc to nie dla mnie żadnym zmartwieniem. Nie wiem, może też będę miał pamiątkę, ten kanał będzie taką pamiątką.
E, bo kiedyś tego czasu może już w ogóle nie być na nagranie, swoje lata e, mam. A też się często łapałem na tym, że po prostu lubiłem obejrzeć kanał od czasu do czasu jak innych osób, popatrzeć, zwłaszcza jak grają w strategię i sobie myślę, no kurczę, tracę czas na oglądanie, czy może tracę czas, nie tyle tracę czas, ale to mógłbym w tym czasie po prostu sam zagrać, tak? No i zacząłem w sumie w ubiegłym roku tak sobie ogrywać pewne tytuły. Mocno się wkręciłem w momencie, kiedy wyszła Twierdza, wersja ostateczna. No a teraz postanowiłem, że kurczę, no skoro gram, to mogę to przy okazji nagrać, nauczyć się, zobaczyć jak to się robi, wrzucić na, na YouTube. Może jak ktoś lubi oglądać, tak, to po prostu też będzie miał taki sam fan jak ja teraz, kiedy, kiedy sobie gram i przy okazji nagrywam, aczkolwiek mówię, jeśli chodzi o podział obowiązków, ilość czynności, które mogę wykonywać, no to
Yes, sir. No problem.
Bridge repaired.
na chwilę obecną
No problem. Sir?
nie jest to proste, nie? Bo to jednak się trzeba skupić troszeczkę na tym, co się tutaj dzieje na, na mapie. Ja się po prostu muszę z tym, wydaje mi się, oswoić.
Moving out.
Eee, mam nadzieję, że weekend minął wam dobrze. Mój był pracowity na chwilę
Loud and I'm on it.
New terrain discovered.
obecną,
Reinforcements have arrived.
ale jestem zadowolony. W tej chwili sobie remontuję haciendę.
You got it.
O mały włos, a pewnie nie nagrywałbym przez najbliższe dwa miesiące, ale już mam pomysł, jak to ograć, żeby ta moje mini biuro jeszcze zachować, a remontować pozostałe pokoje.
You got it. Loud and clear.
Oczywiście robię to swoimi siłami, z pomocą ee, rodziny.
Loud and clear. Moving out. Moving out.
Tutaj serdecznie pozdrawiam niezniszczalnego teścia, który pomaga mi
Loud and clear. You got it. I'm on it.
w tym całym rozgarbiaszu. Oczywiście remontów nienawidzę, ale jestem w gazie od jakichś trzech lat, jeśli chodzi o remonty, więc
On my way.
zaczyna się to robić dla mnie chlebkiem powszednim.
Loud and clear.
Yy, Okej. Wracamy do misji. Tutaj jest stacja kolejowa, więc za chwilkę tą stację, mam nadzieję, wyzwolimy.
Heavy fire.
Bez większych strat. Aczkolwiek no dziwi mnie tutaj odporność tych jednostek wroga.
Loud and clear. You got it. Loud and clear.
Wybaczcie, że tak się opieram, ale jest mi wygodniej. Po prostu muszę być nachylony przy tym mikrofonie, żeby było mnie w ogóle słychać.
Yes, sir. Moving out. Yes, sir. Yes, sir.
Już mogę powiedzieć, jest dużo lepiej niż poprzednim razem, jak zaczynałem grać.
Yes, sir.
Aczkolwiek nic się tu nie pojawia.
Orders received.
Wcześniej tu miałem aktualizację, gdy wjechałem, więc prawdopodobnie nie ubiłem wszystkich jednostek.
On my way. Orders received.
Nie poruszałem się też w tą stronę.
Orders received.
Więc nody pewnie gdzieś tutaj są.
Moving out.
Oczywiście.
On my way. Good as done.
A to jakiś Robocop.
Good as done.
Ojej, kochany, panie, panie, pali się, pali się. To, co mówiłem już na wcześniejszych kanałach, no zapalił mi się te jaja. No to jest świetne akurat, nie? Bo
You got it.
tak to powinno wyglądać. Teraz,
No problem.
widząc straty, dostałem jednostki wsparcia, więc to będą nasze trójeczki. I trójeczki zapraszam, śmigamy tutaj, nie?
Unit reporting.
To jest dobre, słuchajcie, odłamki w ogóle rzucają granatami, te granaty yy, gdzieś tam spadają, no ale wiecie, no obrywają od, od mechów
No problem. No problem.
i żyją. To jest śmieszne trochę. Natomiast właśnie, jak jednostka rzuca granatem, granat się odbija, nie zawsze trafia. Są odpryski, pojawia się pożar, ten pożar podpala inne jednostki. No, kurde, jak na tamte lata to wam powiem, że fizyka, mechanika gry no jest mega, nie? Jest to bardzo fajnie, bardzo fajnie przemyślane. Nie chciałbym tych mechów stracić, a one już są troszeczkę, widzę, wątłego zdrowia.
Unit ready. Yes, sir. Moving out.
Wiecie co, nie, ja to zapiszę, bo ostatnio <laughs> dałem dupy i nie chcę tego yy, powtórzyć i zaczynać jeszcze raz, więc yy, dla pewności sobie to zapiszę. Nie mam czasu, żeby robić powiedzmy kolejnego dubla.
Unit reporting. Yes, sir. Yes, sir. Orders received.
Yy, zobaczmy, gdzie my się tutaj dostaniemy, czy się dostaniemy do tej przeklętej bazy, czy też nie.
Yes, sir. Moving out. On my way. Yeah. I'm on it. Infantry reporting. Loud and clear.
Staniemy się do tej przeklętej bazy
Unit reporting. On my way.
naszymi zmechami.
Sir?
Okej, dobra.
Sir?
Wygląda to w ten sposób, że,
I'm on it. Sir? Yes, sir.
że poczekacie sobie ziomeczki teraz.
Sir?
No i dobra. Robimy wjazd w tą bazę.
Unit reporting. On my way. Yes, sir.
Mam ochotę ją zniszczyć. Co oni robią w ogóle, no? Coś tu został? Nie.
Sir?
Gdzie popełniłem tutaj tragiczny błąd, ponieważ tu trzeba pamiętać, że nie wolno tych budynków przejmować. No to jest ta stacja.
No problem.
Budynki wroga trzeba zniszczyć.
Awaiting orders. On my way. Unit ready. Loud and clear.
Ale spójrzmy.
No problem. Unit reporting. On my way. Unit reporting. Yes, sir. Yes, sir. I'm taking heavy fire. No problem.
No i dobra. <clears throat> Jesteśmy w osławionej stacji.
Unit reporting.
No widzieliście, granat się odbił.
Loud and clear.
No jest kurde ciekawe. I teraz pytanie, co jest z tą stacją? No to jest chyba wszystko...
On my way.
Już nie pamiętam, powiem szczerze. To wszystko, co tutaj widzimy, to są chyba budynki Nod, więc te budynki powinniśmy zniszczyć, bo sama stacja...
Waiting order. On my way.
O kurczę.
You got it.
Ale spójrzmy. Tu chyba jest pociąg.
You got it.
No dobrze. I co? Wygląda na to, że jeszcze gdzieś żyją. No nie mówcie mi.
I'm on it. Sir?
Site secure. Objective complete.
Już? Ograne? Wygrane? Nie wiem.
You got it.
Ale pokręćmy się, może jeszcze jakiś niedobitek gdzieś tutaj żyje, bo chyba nie opanowałem tutaj wszystkiego.
On my way. Loud and clear. Moving out. Yes, sir. Affirmative.
Affirmative, affirmative, affirmative.
Unit reporting.
Dobra, coś mnie tutaj... Nie, no nieźle, że w takiej... Dawałoby się prosto. Mam ochraniać, tak, stację i zniszczyć wszystkie jednostki Nod. Więc wychodzi na to, że nie zniszczyłem wszystkich jednostek Nod i gdzieś te jednostki Nod się jeszcze kręcą, żyją, bo na pewno stację to już sobie tutaj odkryłem i powiedzmy, że ją osłaniam.
Engineering. Affirmative. No problem.
Ale gdzie są jeszcze nody? Nody gdzieś tutaj muszą być.
No problem.
No bez jaj.
Yes, sir. No problem.
A, dobra, słuchajcie, ja wiem, o co chodzi.
Awaiting orders. Affirmative. Awaiting orders.
Chodzi o to, że trzeba ją chyba przejąć. No oczywiście, że tak, geniuszu.
No problem.
Ło! Dobra, dopiero wpadłem. Przejmij, no się angielski kłania. Chociaż go szlifuję od kilku miesięcy. Więc w porządku, to czekamy teraz na pana inżyniera. Matko Bosko.
Yes, sir.
Trochę to trwa, ale tak jak mówiłem, czasami lubię, czasami nie.
No problem.
Zobaczymy. Raz się pewnie będzie ten filmik mi wrzucał. Dwie godziny na YouTube. Słuchajcie, dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Moja ulica nie ma światłowodu. Parę domów na krzyż po drugiej stronie ulicy ma dostęp do światłowodu? Ja nie. Więc żyję sobie na kablu od jednego ze znanych operatorów. Nie jest to zbyt przyjemne. No, ten upload takiego nawet krótkiego filmiku to dla mnie jest po prostu tragedia w tej chwili. No ale cóż, nie łamię się. Działamy, zobaczymy. Kiedyś przyjdzie na pewno lepszy czas. Teraz przy tym remoncie na pewno wezmę pod uwagę wyprowadzenie kabla sobie światłowego, światłowodowego z domu, tak żeby jak już się pojawi, mam nadzieję, że się pojawi, mieć to przyłącze, móc go tutaj sobie ładnie podłączyć do modemiku i fajnie zasilić całą chałupkę. Dobra, wiekopomna chwila, szanowni. Inżynier biegnie, inżynier go, go, run.
Secondary objective achieved.
Ach, pięknie. Wsparcie leci, czy nas zabiera? Nie mam pojęcia. Nie. Mamy dodatkowe wsparcie. I dobra, pewnie będzie jakiś przerywnik. Jakieś krótkie nagranko naszych bohaterów. Stacja przejęta. Albo zginął w zamachu na pociąg. Nie wiem, nie pamiętam, powiem wam szczerze, co to było. Ale chyba misja zaliczona, co? Pociąg odjeżdża, bye bye.
Mission accomplished.
Mission accomplished. Pięknie. I jestem wzruszony. Auć, to bolało. Mission efficiency trzydzieści pięć procent. No jest nad czym pracować. No ale widzicie, lubię takie podsumowania. Powinien jeszcze K P I okreś-, określać, <laughs> jeśli chodzi o to. No dobrze. Także misja trzecia zaliczona. Jeżeli ktokolwiek to obejrzy, to bardzo dziękuję. No i cóż, do zobaczenia. Pa!